Cześć, ja mam na imię Wiktor i chciałbym Ci dzisiaj pokazać, jak zmniejszyć swój dom, a jednocześnie dodać dwa pokoje. Także dzisiaj na żywym przykładzie chciałbym Wam pokazać, jak udało nam się odzyskać 5,8 m2, jednocześnie zmniejszając dom o 4,6 metra. Brzmi to jak abstrakcja, ale tak było. Więc tak, przyszli do nas Paulina i Bartek z projektem 168 m2. Wszystko było super, fajnie, pięknie. Zaczęliśmy sesję od wywiadu takiego wstępnego, czyli tak, ile osób planuje tam mieszkać na co dzień, jak często odwiedzają nas znajomi, ile osób maksymalnie może tam się pojawić na przykład na święta. I w tym momencie zaczęliśmy sobie od wiatrołapu, czyli od wiatrołapu, czego właściwie oczekujemy. No pierwsze co, to chcemy mieć miejsce, żeby odwiesić kurtki. Chcemy mieć miejsce, żeby sobie gdzieś przycupnąć jakąś pufkę. Chcemy mieć jakieś lustro. No tutaj miejsca jak mamy wystarczająco w zupełności. Przeszliśmy sobie kawałek dalej do salonu, jadalni i kuchni. I tutaj na początku było wszystko ok. Przeszliśmy sobie najpierw do salonu. Tutaj jest wyjście jeszcze na taras. Jest jadalnia, wszystko ok. Miejsce jest wystarczająco. Kuchnia też jak na razie na dwie osoby to w zupełności ok. Troszeczkę mała spiżarnia, ale do tego przejdziemy później. Jedyna rzecz, która w tej części domu nam się dosyć mocno nie spodobała, to ta łazienka. No i na projekcie nie wygląda to tak źle, no bo można powiedzieć, że ona jest trochę schowana, są drzwi, tylko że na żywo ta łazienka jest bardzo blisko jadalni, bardzo blisko salonu i bardzo blisko kuchni. Czyli wszystko, co będzie słychać i czuć w łazience, będzie też słychać i czuć w kuchni, jadalni i w salonie. Więc pierwsze, co chcieliśmy zrobić, to wywalić po prostu tą łazienkę. W pierwszej kolejności był pomysł na to, żeby przerobić garderobę, która się znajduje w tym miejscu. Tylko problem był taki, że obecnie ten dom był parterowy, w przyszłości był pomysł na to, żeby wykorzystać poddaszem ewentualnie dla dzieci czy dla gości. Więc ta garderoba była naszą taką furtką awaryjną, żeby zrobić tam kiedyś klatkę schodową. Ale tutaj znaleźliśmy całkiem fajną lukę w przejściu z garażu do wiatrołapu i do pomieszczenia technicznego, w którym miała być kotłownia. Bo w tym momencie zrobiliśmy przeróbkę taką, że tu planują Państwo wstawić drzwi.
Czyli mamy wejście do łazienki, które jest oddalone całkiem daleko od salonu i jadalni. Do wiatrołapu drzwi przenosimy tutaj niżej. Mogą być one otwierane w tę stronę. I do pomieszczenia technicznego drzwi przenieśliśmy tutaj. One muszą być szersze, bo w tym akurat konkretnie domu ma być ogrzewanie peletem, więc musimy mieć dodatkowe miejsce tak, żeby dało się wjechać przynajmniej dwiema, trzema paletami. I tutaj jak najbardziej nam się to sprawdza, bez problemu się tam obrócą z paleciakiem. Także to była pierwsza zmiana, czyli tutaj przenosimy łazienkę i z automatu tutaj możemy powiększyć sobie spiżarnię aż do samej ściany. To już było super, ale przeszliśmy do kolejnych pokoi. Tutaj jest już druga łazienka, taka no tylko dla właścicieli powiedzmy, prywatna, w której też będą obrócone drzwi, żeby goście nam tam przypadkiem nie zaglądali. Czyli nie będą w tą stronę, tylko będą otwierały się w tą stronę. I przeszliśmy sobie wyżej do sypialni. I tu się wydaje też wszystko ok, ale wiadomo, każdy chce oszczędzić. I tutaj zauważyliśmy po prostu po ustawieniu mebli na żywo, że tu mamy bardzo dużo miejsca. W tym projekcie łóżko jest 160 na 200, ale zawsze klientom doradzam, bo zazwyczaj tak to się kończy, że przechodzimy później na łóżko 180 albo 2 na 2. Ale pomimo tego i tak tu mieliśmy bardzo dużo miejsca od łóżka do jednej i drugiej ściany, więc postanowiliśmy po prostu skrócić dom o 50 cm. Czyli cała ta przestrzeń tutaj zostanie wywalona. Kosztem trochę sypialni, garderoba pozostanie taka jaka jest, a te 50 cm brakujące utniemy z pokoju gościnnego łamane na gabinet. No bo też nie codziennie tam przebywamy, a więc nie będzie to nikomu przeszkadzać. A oszczędziliśmy 4,5 metra kwadratowego razy koszt budowy, średnio za stan surowy zamknięty to jest około 4000, także już 16 tysięcy zaoszczędziliśmy, zanim w ogóle zaczęliśmy budowę. No plus ta najważniejsza przeróbka, czyli ta łazienka, tak? Bo później tak naprawdę po wprowadzeniu, ile by kosztował remont tego, nie wiem, ale się domyślam, że nie mało. Także tak na żywo to wygląda. To właśnie robimy w projekcie 1:1 i zobaczenie tego na żywo trochę zmienia perspektywę tego, co chcecie wybudować. I jesteśmy już po kilkunastu sesjach i wiemy, że już to ma sens, także zapraszamy Was na sesję. I co, widzimy się w projekcie 1:1.